Dzień dobry, dzień dobry, witam się tutaj bardzo spontanicznie i bardzo szybko, bo słuchajcie, dzisiaj po prostu rozpoczynamy fazę Skorpiona. Jakże to jest ważne dla nas, żebyśmy w tej fazie Skorpiona nauczyli się po prostu żyć. Kiedyś, przyznam szczerze, nie cierpiałam fazy Skorpiona, bo była dla mnie bardzo cmentarna, bardzo smutna, bardzo po prostu nostalgiczna, wiecie, ciągły płacz, lament, etc. Do momentu, kiedy nie zrozumiałam, że po prostu ta faza Skorpiona jest nam niezbędna do tego, żebyśmy mogli przetransformować siebie, wejść na kolejny poziom naszego życia. Dlatego dzisiaj bardzo szybki live, bo mam niewiele czasu. I chciałabym Wam powiedzieć, że oczywiście zapraszam Was na odrodzenie, to po pierwsze, które już w ten czwartek o godzinie 20. Faza Skorpiona, po prostu faza, która mówi o transformacji i odrodzeniu i o tych wszystkich elementach naszego życia, które są nam niezbędne, żebyśmy mogły po prostu iść dalej do przodu. <clears throat> I chciałam Wam powiedzieć, że bardzo często mówi się o fazie Skorpiona, że ona jest o tym, o umieraniu. Ale wiecie co, ona wcale nie jest o umieraniu, ona jest o obmieraniu. To są dwie różne rzeczy. O umieraniu mówimy wtedy, kiedy naprawdę już coś przestaje istnieć, a w fazie Skorpiona, no do śmierci podchodzimy z bardzo filozoficznego punktu widzenia, bardzo takiego, bym powiedziała, fajnego, który mówi o tym, że jeśli ty umierasz, to tak naprawdę nie całkiem umierasz, tak? To Kochanowski chyba pisał w swojej fraszce, prawda? O Urszulce, Orszulce, że nie wszystko odeszłaś. No właśnie, bo tutaj jakby ciągle mimo wszystko nadal jesteśmy, pomimo tego, że w planie fizycznym nas nie ma. Ale w fazie Skorpiona, jeśli już mówimy o fazie Skorpiona, to chodzi o to, że my na pewien moment musimy w swoich życiach przestać żyć z tym, co już znamy również. Właśnie po to, żeby wejść do tego naszego podziemnego, jak ja to nazywam, Hadesu, do tego miejsca, gdzie bardzo niewiele osób lubi wchodzić, bo ono łączy się z czym? Ono łączy się z mrokiem, ono łączy się z tym, co jest w nas nieuświadomione. Jeśli ktoś nie słuchał mojego podcastu, ostatniego odcinka podcastu, zapraszam na Astrologia to Ty, bądź świadoma. Tam znajdziecie też odcinek najnowszy właśnie, w którym mówię o Skorpionie.
I to jest ten moment tak naprawdę, żebyś właśnie zejść do środka, żeby iść do głębi, żeby zrobić te przetasowania, żeby zobaczyć, które miejsca w nas, co jeszcze jest takiego, co mnie tam gryzie od spodu. Może jest coś, co po prostu cały czas spychałam gdzieś pod spód, pod dywan. I cały czas tam leży ta kupa śmieci i nie jestem w stanie tego wyrzucić. I właśnie faza skorpiona jest po to, żebyś ty do cholery zaczęła ten dywan zwijać, te śmieci stamtąd wymiotła, wysprzątała podłogi i żebyś znów może położyła dywan, a może już poczujesz, że wcale nie chcesz go kłaść. Na tym polega właśnie faza skorpiona, na tej transformacji, na tym wewnętrznym poczuciu, że usuwam z mojego życia ludzi, przekonania, ale także wszystko to, co uważam, że w moim świecie fizycznym już mi nie służy. I faza skorpiona jest naprawdę zajebista do tego, żeby dokonywać czego? Zmiany. Żeby dokonywać po prostu tej transformacji. Żeby dokonywać zmiany tego, jak to niektórzy mówią, tego skoku kwantowego. Cześć kochana, witam Cię bardzo serdecznie, witam Was bardzo serdecznie. Poczekajcie, za chwileczkę wrócę, bo ja po prostu tutaj, wiecie, naprawdę mało czasu mam i słyszę, że muszę tam na chwilę skoczyć do kuchni, bo mi po prostu wszystko eksploduje. To też jest takie bardzo skorpioniaste. Zaraz do Was wracam. Jestem już, bardzo przepraszam, że mnie zabrakło. Przy okazji wzięłam sobie kawę, którą sobie zrobiłam i zapomniałam wypić. No właśnie, bo taki to jest też u mnie czas. Wiecie, ja robiłam swój solariusz, ja wiem, że jestem bardzo podpięta pod energię marsowe w tym roku. Skąd ta właśnie czerwień? Lubię siebie w czerwieni, potrzebuję takiej energii, potrzebuję tego, żeby po prostu tutaj się coś działo, żeby się ruszało. Bardzo dziękuję, że czekacie. No właśnie, gary nie zaczekają. Jak się kurczak spoli, to zostanie tylko i wyłącznie coś zamówić, ale nie chciałabym tego, bo wiecie, ja jestem silna panna, więc jakbym miała coś wyrzucić, jakieś jedzenie do kosza, to by mnie szlak po prostu jasny trafił. No, na szczęście dziękuję Wam za wyrozumiałość. Gary ocalone, kurczak ma się dobrze, dobrze się skórka przypiekła, także wszystko jest ok.
Wracając do Skorpiona. Słuchajcie, to jest czas, tak jak powiedziałam, mroczny. No właśnie, ale czy to jest ten mrok tak naprawdę, który nas w jakimś sensie przeraża, który sprawia, że my jesteśmy, nie wiem, że czujemy się źle? No i oczywiście ja Wam powiem tak, na moim przykładzie. Oczywiście, że będziemy czuć się źle, jeśli sobie tak powiemy. Nienawidzę listopada, bo jest po prostu ujowa pogoda, spadają liście i za chwilę zostają same kikuty na drzewach, prawda? Poza tym robi się ciemno, wychodzę do pracy, jest ciemno, wracam do domu, jest ciemno, jest po prostu ujnia i grzybnia. No. I bardzo wiele osób tak mówi. Ja też tak mówiłam. Ja też byłam w tym miejscu. Serio. 1 listopada, wiecie, zaduszki, cuda na kiju, po prostu dramat, pójście na te groby, zapalanie tych świeczek, ta wieczna martyrologia, ten 11 listopada, te marsze niepodległości i nie wiadomo co jeszcze, wszystko to okraszone oczywiście smutkiem, płaczem, zgrzytem zębów, tego, że jedni się kłócą z drugimi, jednym nie pasuje, że ktoś postawił znicz, a nie zostawił kwiatka. Wiecie, jak to wygląda. I listopad ma taką tendencję do tego, że ludzie po prostu zaczynają się babrać w czymś, co tak naprawdę no nie ma sensu i babrzą się dla samego babrania. Ale no właśnie, jest ta druga, jakby to drugie dno w fazie Skorpiona, że można się babrać w rzeczach, które nie mają absolutnie żadnego znaczenia, ale można się też zacząć babrać w czymś, co nam przyniesie wymierne korzyści. Bo oczywiście, jeśli my się będziemy babrać w tym, jaki kto przyniósł znicze i czy w ogóle jest sens, żeby przynosił jakieś znicze, prawda, i stawiał kwiatki na grobie, ale może przy tym grobie lepiej zapytać się rodziny dokładnie, bądź tych osób, które były dookoła tej osoby, która już odeszła, zapytać się, jaka ta osoba po prostu była, co ona robiła, jakim była człowiekiem. Bo wierzcie mi, że ja na przykład w tym roku, stojąc nad grobem z moją mamą, bo poszłyśmy na, no wiadomo, ten rodzinny grób, no ja bym sama z siebie nie poszła, słuchajcie, przyznam szczerze, bo nie chodzę w takie miejsca. Uważam, nie jest mi to potrzebne, ale ani nie jest to potrzebne tej osobie, która zmarła, bo po prostu wystarczy, że ja o tej osobie pamiętam, noszę ją w sercu, etc. Pamiętam, to wystarczy. Pamięć nigdy nie umiera. I dla mnie cmentarze są naprawdę zbyteczne, ale to jest mój punkt widzenia. Wiem, że wiele osób potrzebuje tego, żeby pójść na cmentarz.
No tak jak na przykład moja mama. Więc poszłam z tą moją mamą na ten cmentarz, słuchajcie, i tak stoimy tam, wiecie, te liście tam, no, czyszczę ten grób i tak dalej, pomagam tym mojej mamie, moja mama te świeczki odpala i ona do mnie mówi, i postaw na miejscu tego, gdzie tam leży. Ja mówię, mamo, ale kto to był w ogóle? A mama mówi, ale bo to był mój brat. I ja mówię, mamo, to ty miałaś brata? Rozumiecie? I nagle się okazuje, że wychodzą jakieś sytuacje, o których w życiu nie słyszeliśmy. Historie, które po prostu były ukryte. Bo ja nie słyszałam nigdy o tym, że moja mama jeszcze miała rodzeństwo dodatkowe, oprócz tego, które ja znam. <clears throat> Więc widzicie, dobrze jest wejść w tą właśnie, w tą listopadową aurę, w tą cmentarną aurę, w to, co dotyka śmierci, między innymi właśnie dlatego, żeby dowiedzieć się czegoś więcej. Nie tylko o swojej rodzinie, tak jak ja wtedy dowiedziałam się o swojej rodzinie czegoś więcej, właśnie stojąc przy tym grobie z moją mamą, ale to jest właśnie ten czas listopadowy na to, żeby tam zajrzeć do środka i zobaczyć, jaką tajemnicę w sobie kryje. Bo może tam jest coś takiego, o czym po prostu nie wszyscy wiedzą, bo nie ze wszystkimi chcesz się tym dzielić z innymi. Może jest jakaś tajemnica, którą warto by było wyjąć na powierzchnię, wiesz, na powierzchnię i się z nią uporać. Może dobrze by było po prostu zacząć o tym mówić. Może by było dobrze rozprawić się z tym, co w środku ciebie siedzi. I oczywiście, tak jak powiedziałam, to mogą być kompleksy. To mogą być rzeczy, które tak naprawdę są trudne, ale dzięki temu, że my się ich pozbywamy, że zaczynamy je opisywać, że zaczynamy o nich głośno mówić, nagle się okażą twoją siłą, twoją mocą, wszystkim tym, co tak naprawdę skorpion uwielbia. Bo skorpiony właśnie są takie, które nie muszą za dużo mówić. One bardzo mało mówią. Skorpiony za to świetnie obserwują. I one się odzywają wtedy, kiedy uważają za słuszne się odezwać. I bardzo często również bywają tymi, którzy naprawdę nakładają mocny taki nacisk na to, co mówią. Skorpiony, które ja znam, ale generalnie skorpiony charakteryzują się tym, że po prostu potrafią wbić szpilę, patrząc po prostu jeszcze na dodatek na drugą osobę lodowatym wzrokiem. Czyli robią to z premedytacją, bo wiedzą, że tego kogoś to zaboli, co one mówią. Ja mam kilka skorpionów w swoim otoczeniu. Nie teraz tutaj najbliższym, ale w mojej rodzinie.
I ja się bardzo dużo od nich nauczyłam. Między innymi tego, że nie trzeba mówić wszystkiego, że nie warto mówić wszystkiego, że warto trzymać jakieś tajemnice, ale z drugiej strony czasem te tajemnice naprawdę mogą stworzyć bardzo duże problemy. I ta faza skorpiona, ona jest nam niezbędna do naszego rozwoju, naprawdę niezbędna, bo gdybyśmy tylko przeszli po tych fazach, które my znamy, od barana do wagi, to byśmy tak naprawdę cały czas się ślizgali po powierzchni. Nigdy byśmy nie zajrzeli głębiej. Pluton, skorpion, to jest to wszystko, co schodzi do Hadesu. Jak ja mówię, schodzi do tej czarnej smoły, do tej kloaki, do tego bagienka, do tego, co tam w nas bardzo często jest tak naprawdę, no siedzi tam i my nie chcemy tego puścić, bo już to tak dobrze znamy. Ten ból, ten żal, złość, agresję. A teraz jest na to idealny moment, żeby to wypieprzyć ze swojego życia. Rozprawić się z tym raz na zawsze. Bo pamiętajcie, że przez skorpiona idziemy do strzelca, koziorożca, wodnika i ryb. Czyli robimy cały ten nasz rozwój zgodny z fazami zodiakalnego rozwoju. I ta energia skorpiona, ona sprawia, że my już wiemy, że nie jesteśmy jakimiś płytkimi osobnikami, że my nie jesteśmy jakimiś istotami, które po prostu przemykają po świecie i nie mają głębszych myśli. Bo właśnie w listopadzie bardzo często budzi się w nas ten moment, gdzie musimy siedzieć pod tym kocykiem, no bo jest zimno, bo jest ciemno, robimy sobie herbatki, pieczemy ciasta, dogadzamy sobie, prawda? Ale z tyłu głowy tam się procesy myślowe odbywają. Czyli robi się takie przewartościowanie. Tak naprawdę przygotowujemy się do zimy, bo w grudniu przecież znów nadejdzie zmiana kolejnej pory roku, więc przygotowujemy się do zimy, ale tak naprawdę już zaczynamy od tej zimy przygotowywać się do wiosny. I tak jest każdego roku. I my musimy mieć świadomość tego, że jeśli nie przejdziemy przez fazę skorpiona, jeśli my tam nie wejdziemy do tej naszej głębi, jeśli my nie zrobimy sobie takiego rachunku sumienia, jeśli my nie zaczniemy robić tam porządków, jeśli nie zaczniemy wyrzucać tego, za przeproszeniem, gówna z tej obory, to przyjdzie kolejny miesiąc, kolejna faza zodiakalnego rozwoju, a my dalej z tym gówienkiem zostaniemy.
Z punktu widzenia medycyny, znaczy astrologii medycznej, skorpion zajmuje się systemem wydalniczym w naszym organizmie. Czyli czym? No po prostu, chyba nie muszę nikomu o tym mówić, tak? To jest jelito, to są genitalia, to jest wszystko to po prostu, co my z siebie wyrzucamy. Zbędne rzeczy, które są kompletnie nam niepotrzebne. Dlatego ja Was zachęcam do tego, żebyście zrobiły taką introspekcję w najbliższym czasie. Jeszcze przy tym, że Pluton, czyli władca Skorpiona, jest na ostatnim stopniu znaku Koziorożca, który jakby rozwala fundamenty już na maksa i żebyście zrobiły porządek właśnie z tym, co wy nosicie w sobie. Czyli muszę rozwalić wszystko to stare, co znam, co mi nie służy. Jeśli jest mur, który jest spękany, to trzeba go rozebrać i wyrzucić, a nie tylko załatać dziurę. Nie bójcie się drastycznych kroków. Nie bójcie się kroków, które może napawają was lękiem, ale ten lęk wynika tylko i wyłącznie z tego, że nie wiecie, co jest po tej drugiej stronie. A Pluton w kwadraturze do Słońca, bo tak się teraz ustawił właśnie i to jest ostatni raz w naszym życiu, kiedy następuje ta kwadratura, ona nas namawia do tego. Rozwal ten mur. Zrób to w końcu po swojemu. Zrób tak, jak ty to czujesz. Zajrzyj do tych swoich bebechów. Nie bój się tego, bo tam jest twoje życie. Dla jednych śmierć jest początkiem życia. I to właśnie próbuje nam uświadomić faza Skorpiona, że tam, gdzie coś umiera, rodzi się coś nowego. I tak jak mówię, ostatni raz w naszych życiach mamy kwadraturę Plutona, który jest na ostatnim stopniu znaku Koziorożca, do Słońca, które jest w wadze również na ostatnim dosłownie minucie, bo dziś już wieczorem Słońce przechodzi do znaku Skorpiona. Więc zrób to przewartościowanie w swoim życiu. Zrób tak, jak robisz to z kostką Rubika. Po prostu przerzuć te kwadraciki. Ułóż to inaczej. Nie bój się tego. Nie bój się zrobić tego kroku. Nie bój się wcisnąć tego shifta, entera bądź czegokolwiek innego. Zacznij grać trochę inaczej dla siebie. I mówię, musi tutaj się rozwalić coś, bo jest tutaj kwadratura, więc musi się rozwalić jakaś część twojej osobowości, nazwijmy to identity, Tej świadomości, samoświadomości. Musi tutaj się coś rozwalić, żeby przyszło coś nowego. W moim przypadku się tak stało. Bardzo dużo rzeczy się tak dzieje ostatnio i jakby jest naprawdę wywalanie ogromnej ilości rzeczy, które są mi niepotrzebne i niezbędne po prostu do niczego w moim życiu. Jeśli chodzi o ludzi, jeśli chodzi o sposób zarabiania pieniędzy, jeśli chodzi o sposób, w jaki jestem w relacjach z ludźmi, naprawdę ogromne zmiany zachodzą. I jeśli mówimy o Słońcu, bo tutaj jest Słońce w kwadraturze do Plutona, Słońce to jest nasza samoświadomość, to jest ego, to jest wszystko to, co jest widoczne. I mam świadomość tego, że również ja pod tym względem bardzo się zmienię, że już nie jestem tą samą osobą, którą byłam jeszcze rok temu, a nawet w te wakacje. Bo dokonał się skok, bo się coś zmieniło, bo postanowiłam coś zmienić. I faza Skorpiona mocno do tego namawia. Więc jak będziecie odpalać te świeczki, będziecie myśleć nad tymi osobami, które już odeszły, pomyślcie również o tym, że wy też kiedyś odejdziecie. Bo rodzimy się po to, żeby umrzeć. I faza Skorpiona bardzo mocno nam to będzie przybliżała w ostatnim czasie, przez najbliższy miesiąc. Że rodzimy się i umieramy. I śmierć jest częścią życia. A tylko ci, którzy będą bali się śmierci, bardzo często będą tymi, którzy tak naprawdę tak kochali życie, że nic w tym życiu nie zrobili fajnego, również dla siebie. Bo na przykład robili tylko coś dobrego, fajnego dla innych. A skorpion nie robi dla innych, bo skorpion, jeśli już, najpierw myśli o sobie, a dopiero potem pomyśli o innych. To jest właśnie to, co nas rozróżnia również od 6 poprzednich faz zodiakalnego rozwoju. Dlatego zapraszam Was na odrodzenie, na czwartkowe spotkanie, które będzie mocno skierowane na fazę skorpiona, gdzie mocno Wam pokażę również, jakie są skorpiony, bo mamy 4 rodzaje, że tak powiem, można powiedzieć, charakterów, które są zawarte w znaku skorpiona. I oprócz tego właśnie, do czego można wykorzystać fazę skorpiona w swoim własnym rozwoju. To tyle z mojej strony, słuchajcie. Niestety muszę uciekać, ale wiecie, ja tutaj cały czas jestem. To, że mnie nie ma na co dzień może, aż tak dużo, jak kiedyś byłam w mediach społecznościowych, to nie znaczy, że mnie nie ma. Więc zapraszam Was serdecznie. Jutro się widzę z moimi kochanymi dziewczynami z Astro Mastermindu, gdzie będziemy naprawdę dokonywały kolejnych głębokich wglądów ich horoskopów. Natomiast w czwartek widzimy się na odrodzeniu na temat fazy Skorpiona. Zapraszam Was również do każdej innej mojej przestrzeni, również do magnetycznej Wenus, gdzie wystarczy poznać swoją Wenus, w jakim jest znaku, a później dostajecie masterclass, który dokładnie mówi o tym, jak aktywować swoją Wenus, żeby stać się no właśnie bardziej magnetyczną. Oprócz tego zapraszam Was na konsultacje astrologiczne horoskopu urodzeniowego i do każdej innej mojej przestrzeni. Otwieram szeroko ręce i zapraszam Was bardzo serdecznie i z całego serca. I pamiętajcie, coś, co się kończy, nie znaczy, że już tego nie ma. To się transformuje i wchodzi na kolejny poziom. Dobrego dnia, kochane moje, wszystkiego dobrego i do zobaczenia tutaj bądź gdziekolwiek indziej. Całusy.